Właśnie w czasie epidemii nakazywano nam karanie. My musieliśmy urządzać łapanki. Im więcej, tym lepiej. A jeżeli nie było czegoś w ogóle, to była naprawdę tragedia. Miejsce łowów najlepsze, w cudzysłowie oczywiście najlepsze, było przy szpitalu onkologicznym. Panowie na samej górze siedzący za biurkami jako pierwsi uciekli, bojąc się wirusa. Priorytetem dla kogoś z przełożonych było na przykład to, żeby ukarać kogoś za to, że wyszedł z domu. Miał kontakt z innym pracownikiem, który już leży pod respiratorem, a tylko jego odesłano do domu, a garstkę ludzi zostawiono, bo mają wyrabiać wyniki, wyrabiać w cudzysłowie normy. Pouczenia nikogo nie interesowały tak naprawdę, bo liczył się tylko mandat. W Straży Miejskiej zacząłem pracować w grudniu 2018 roku. Wszystko układało się z początku moim zdaniem bardzo dobrze. Bardzo się cieszyłem na tą pracę, że będę mógł tym ludziom pomagać. Jednakże już mimo wszystko czułem jakiś taki dziwny, napięty nastrój. Też musiałem się wielokrotnie tłumaczyć w czasie epidemii z podejmowanych wyborów, wtedy już właściwie na każdym kroku. Nie dość, że ja jako jeden z nielicznych zostałem wtedy na froncie. Oczywiście wszyscy z wyższych stanowisk pierwsi uciekli do domów. Jakby to oni byli najbardziej narażeni na działanie epidemii. Ja działając w terenie z ludźmi, pracując z ludźmi, jednak byłem wraz z moimi wtedy współpracownikami najbardziej narażony, ale oczywiście to nie był żaden argument. Ba, to nawet był większy argument na to, żeby sobie, no brzydko mówiąc, poużywać na nas, żeby nas poniżać. Kiedyś też była sytuacja, że w jednej sprawie przechodzień nas po prostu nagrywał i komentował, dlaczego robimy tak, a nie inaczej. Ja się musiałem z tego wyboru, dlaczego tak, a nie inaczej tłumaczyć, będąc pewnym, że mam rację. Po prostu mnie to przerosło w pewnym momencie. Ja byłem w takim stanie, że zasypiałem na parkingu w samochodzie. Ja nie miałem po prostu siły ani jechać, ani w ogóle włączyć zapłonu w samochodzie, żeby dalej ruszyć, żeby dojechać do domu. Ja po prostu w samochodzie zasypiałem i wstawałem w samochodzie i szedłem na kolejną. Właśnie w czasie epidemii nakazywano nam karanie bądź po prostu upominanie, no ale bądź co bądź było to Wyciągania wobec ludzi jakichś konsekwencji, czy to pouczenie, czy to mandat karny, to jednak była jakaś sankcja wobec osoby. I my, pracując w szóstkę w pewnym momencie, bo całą straż wysłano na kwarantannę, na zwolnienia, już nie wspominając o tym, że panowie na samej górze siedzący za biurkami jako pierwsi uciekli, bojąc się wirusa, gdzie to prawda my byliśmy tak naprawdę na polu bitwy i to my powinniśmy się bać, a my tymczasem musieliśmy posłusznie wykonywać polecenia, będąc najbardziej narażonymi i karać ludzi za takie rzeczy jak brak maski, czy też w bardzo początkowym stadium epidemii za takie rzeczy jak po prostu wyjście z domu bez powodu. Wtedy takie przepisy obowiązywały, że niestety był nakaz pozostawania w domu, a my musieliśmy urządzać łapanki jak za starych czasów i po prostu nakazywać ludziom tłumaczenie się, dlaczego wyszli z domu. Musieliśmy to robić, inaczej musieliśmy się liczyć z tym, że będziemy się tłumaczyć przed komendantami, którzy potrafili właśnie z domu do naczelników, którzy dyżury jakieś pełnili, potrafili wydzwaniać, dlaczego tego i tego nie robimy, dlaczego tabelka się w tym i w tym nie zgadza i musieliśmy się tłumaczyć.
Był COVID. Kolega był po covidzie i ja byłam po covidzie. I kolega ewidentnie na odprawie stwierdził, że boli go wszystko. Ma temperaturę. I ja odmówiłam wtedy jazdy w patrolu w samochodzie, gdyż chciałam uniknąć ponownemu zarażeniu się. Pan naczelnik napisał na mnie wtedy notatkę, że nie wykonuje poleceń służbowych. Następnie doszło do oceny okresowej, gdzie ocenił mnie bardzo nisko.
Im więcej, tym lepiej, a jeżeli nie było czegoś w ogóle, to była naprawdę tragedia. A tragedia było, trzeba się tłumaczyć, dlaczego nie złapaliśmy kogoś, kto robił to i to. Były naciski na to, żeby po prostu szukać ludzi z tym i tym i można było naprawdę wystosować, nie wiem, 30 mandatów wobec osoby, która nie miała maski, a na przykład było tragedią to, bo priorytetem dla kogoś z przełożonych było na przykład to, żeby ukarać kogoś za to, że wyszedł z domu w czasie, kiedy te przepisy obowiązywały, gdzie też, no nie oszukujmy się, przepisy można było jak najbardziej poddawać pod wątpliwości, czy one są na pewno słuszne.
Okazało się, że jeden z tych pracowników właśnie, który przyszedł, miał kontakt z innym pracownikiem, który już leży pod respiratorem. Ten pracownik, który przyszedł, przywitał się z nami wszystkimi uściskiem dłoni, a tylko jego odesłano do domu, a garstkę ludzi zostawiono, bo mają wyrabiać wyniki, wyrabiać w cudzysłowie normy, żeby potem móc się oczywiście czym przed mediami pochwalić, że my działamy jako Straż Miejska. Liczyły się tylko i wyłącznie mandaty. Pouczenia nikogo nie interesowały tak naprawdę, bo liczył się tylko mandat. A najlepiej mandat na osobie, która jest, powiedziałbym, w najcięższej sytuacji. Miejsce łowów najlepsze, w cudzysłowie oczywiście najlepsze, było przy szpitalu onkologicznym, gdzie najbardziej zagorzali, najbardziej bezwzględni strażnicy, którzy zostawali nagrodzeni wyższymi stanowiskami bez przeprowadzania konkursów, jeździli sobie tam. No byli tacy bezwzględni strażnicy, którzy po prostu się tego nie bali, nie było to dla nich jakkolwiek złe, nie mieli wyrzutów sumienia, no i oczywiście bez konkursów nagradzani są różnymi awansami na wyższe stanowiska. My byliśmy wysyłani, żeby biednych ludzi nękać za nieprzestrzeganie zasad tutaj określanych przez rząd. Nieraz te zasady były bardzo wątpliwe, nie oszukujmy się. Podawano nam po prostu, jak ktoś się będzie w cudzysłowie czepiał z ludzi, rzucał, to podajecie to i to i tylko i wyłącznie. A my mieliśmy jak takie posłuszne ludki wykonywać te polecenia. No i my mieliśmy właśnie chodzić za tymi ludźmi, biegać za nimi, wypisywać mandaty za brak maseczki, czy za w ogóle wyjście z domu swego czasu. A kiedy my byliśmy bardzo narażeni, kiedy my zgłaszaliśmy jakieś problemy, to z nas wręcz się śmiano, wyśmiewano nas, że zgłaszamy jakiś problem. Ja wiem, że macie rodziny, macie, nie wiem, zobowiązania finansowe, kredyty, ale nie można się bać. Nie można się bać mówić tego, co się dzieje, tego, czego odczuwacie. Trzeba otwarcie mówić o tym, co się myśli, o tym, co się czuje. I może to się wydawać ciężkie, odejście na przykład z pracy, w której się pracuje już jakiś czas, ale to naprawdę może się okazać najlepsza decyzja w życiu. Naprawdę przemyślcie to sobie, nie bójcie się, nie bójcie się myśleć, nie bójcie się mówić tego, co myślicie i nie bójcie się działać.
Aby być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, a jeżeli chcesz opowiedzieć nam swoją historię, skontaktuj się z nami.